Zapraszam na G dwa A z kodem ESSEN. Macie trzy procent cashbacku. Linka macie w opisie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Uno Bruno. Jest z nami Agnieszka.
Jestem.
Jest Wojtek.
Jestem.
Aga klika ready i zobaczymy, co mi wybrała.
Dobra, ale najpierw musicie powiedzieć, co myślicie, że wzięłam.
Mm.
Hmm.
Raymana.
Nie, wzięła Densa.
<clears throat> Dobrze.
Ale dobrze, że ktoś zgadł, czy dobrze, że nikt nie zgadł?
Dobrze, że zaczynam.
Rocznicową?
Tak, co?
Którą? To, to, to była pięćdziesiątka, minetka.
Tak, tak.
Tak.
A.
<laughs> Nikt nie zgadł. Dobrze, skip. Skipujmy to.
Skip.
Uuu, fancy.
Mm, fancy.
A cyk, szósteczka.
<laughs>
Już myślałam, że to ja.
Nie.
<laughs> Już szukam karty.
sześć dziewięć.
O, odwrócił.
Ej! Ty luju! Wiedział, że nie mam.
A pierwszy raz słyszę, żeby Tomek się oburzył, że jego kolej.
No bo nie miałem prawie.
No ja też nie mam.
No tak. Aha.
Kureczka.
Aha.
No, no to ty się,
<laughs> Nikt nie ma żółtych.
No halo.
się oburzałaś.
A dlaczego aż tylu? Tyle?
W ogóle ramkę zmieniłem.
O, taka wakacyjna.
Oho.
No.
O, tiruriru. No dobrze, no to... Playing safe.
Przecież bot miał mniej.
Nie, mieliście tyle samo.
<laughs>
To co? Miał mniej. Kur...
Ja... Ja... <laughs> Ja playing safe, you know.
Mhm, you know.
Mhm.
Dobra, ci pokażę.
Don't you know, pump it up.
To tak, to, a teraz ja. Aha!
No stoisz.
No stałaś.
No tak.
No co on robi?
Stałaś, wstałaś, tak. Jakieś dziesięć minut temu.
Czyli on wie, że nie mam żółtych, prawda?
No raczej tak.
O. I did it again.
Świetnie, dzięki. A, ha, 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 ha.
<laughs>
Karmiszcze jest back.
Wiecie co? Ej, wiecie co? Wie...
Jezu, wiecie, że ja myślałam, że ja to dostanę?
Ej, wiecie co ja mu zrobię?
To...
Wyjebię mu w kły.
Co powiedziałeś?
No tak brzydko. Stop it.
No bo mnie wkurza!
Tomek? Are you okay?
Co? Nine.
Everything is alright with you?
Pa, zmienimy na żółty, patrz.
Boże, to nie jest dobry dzień na uno dla Tomka. <laughs> On nie może grać w
Najwidoczniej.
I masz luju!
tej gry.
Aha, dobra, on też będzie miał mniej, szkoda.
O jest.
No halo, halo.
To zamieńcie się z botem.
No, no. No nie.
No, no to jeszcze raz, ktoś ma zero?
Wydupiać mi z tymi kartami.
Obróćcie to jeszcze raz.
Bot ma zero.
On nie obróci.
<laughs> On wie co ro... A teraz mła?
Bo to dekiel.
No ty?
To... Mm, nie pamiętam, co one...
Tam chyba żółtych nie było. Ja też nie mam.
Żółte, no.
<laughs>
A.
To.
Jedzie pod bota. Patrz, on, oni mają jakiś konszakt.
No, nie, posłuchaj.
To, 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 to.
Ale zdupiłem. Dobra, masz.
Oho, oho.
Okej. A żeś mi dał?
Hm.
Czemu nie ode mnie? Czuję się wykluczona.
Bo ty masz więcej.
Chcę kartę. No tak.
Ja lubię, jak masz dużo.
Mhm. Dobrze, to teraz to.
No czemu zmieniłaś <laughs> kolor?
A, pomogę.
No i flip.
A posłuchaj.
O, no super.
O.
O, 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 o. A, jak się tam, kurde.
Halo!
No nie, gdzie?
No weź ta, kuźwa!
Tomek. <laughs> A, co tu się dzieje? Kto teraz?
Tomek.
A.
W końcu.
Bukpus będzie pewnie.
A ty skąd wiesz?
Bo przecież miałem te karty.
No to co pamiętasz?
No a co mam nie pamiętać?
Nie.
<laughs> O, ciągnie.
O, za cwaniak. No, co tu stoisz? Plus cztery, plus cztery. A, może być.
Ja pierniczę.
Hmm.
Jedyneczka, jedyneczka.
Milo, milo, milo.
Bo to za dobrze idzie.
O, cyk.
Bo...
Oho.
Czemu ja?
I cyk.
<laughs> Uno i pięćdziesiąt.
Uff.
Uf, uf, uf.
Łuf, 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 łuf.
Tyle nie miał żadnych złych rzeczy.
Dobrze, niech ciągnie. Zielone.
Nie!
Czerwone. Wojtek! Jest ustawione.
Ciągnie.
Ja pewnie będzie mieć żółte, prawda?
Zapewne. W końcu ma... A, a patrz, nie ma.
A nie masz, chamiu. Dobrze ci tak.
<laughs> Nie masz chamiu. No posłuchaj.
Hmm.
Hm.
Nie za fancy ci tam.
Posłuchaj.
On się czuje fancy.
O, dobrze, mam.
Hmm. Aha. Takie,
Teraz widzisz, na ciebie przyszedł.
O nie, Tomku.
taki to śmieszne.
Aha, Tomku.
Żartowałem.
Jezus.
Co ty gadasz? <laughs> Tej, co ten Tomek dzisiaj? Aha, Tomku.
No bo on już powiedział Tomku. Ja myślę, że to do mnie idzie.
<laughs> Aha.
I tak byś był bezpieczny.
Ja wiem.
Hmm.
Trzeba Agnieszko Tomka udupić.
<laughs> Teraz, a teraz udupić.
Mam nadzieję, że nie ma czerwonej.
Ma. Ma, wiedziałam, że ma.
Eee.
Tararira. Ale jeszcze jeden.
O kukła ty.
Uuu, dwa dwa siedem.
I knew it.
Pięknie.
Kukła ty.
To kurde, ten sam fancy gościu będzie.
Będzie.
Continue.
Mógłby teraz kogoś innego bullyingować.
Ach.
Uuu. Uuu.
O, ładna karta.
Polemizowałbym.
Tum, tum, tu, tum, tum. Posłuchaj, Hopiu.
Pójdzie bowling wagę?
Proszę nie dawać plus dwa.
A, no tak.
Si, kuźwa.
Oho.
A żółte?
Wiedziałam, że da żółte. I knew it.
Hmm. No ej, kurde, jednak mogłem rzucić kartę. Mm. Ale żem spieprzył.
No.
Kurwa!
Trochę.
A mogłem rzucić, miałem inną jeszcze.
Oj, będziemy się śmiać, jak on nam to odda.
Pewnie tak.
Może to się tak wydarzyć.
No. Bo ty sam wziął.
No. Ty deklic? Jaka... I can't believe it.
Aha, Wojt Wojtek narzekał na kartę, nie wiem dlaczego. Aga!
Pa!
Nie może być w moim kierunku.
Dlaczego?
Bo lubię w twój.
Posłuchaj.
I like it, like it, come on.
A on chce jednak w twój. O kuźwa!
Why?
Co?
Słuchaj.
Już nie będę ciągnąć.
<laughs> Hmm.
No, Aga z firanką.
Jako firanką.
No masz na, a, przy awatarze.
Tomek.
A co, nie widzisz? Kupiłaś firankę.
What's wrong with you today?
<clears throat>
No halo.
Czyli się.
Halo.
Halo, to ja.
Hello, Big Eight.
Jak, jak ten, y, jak to było? Ten krecik, co mówił?
Oh fuck.
Ta, ta bajka, taki krecik.
Ahoj.
O, ahoj.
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 Nie, nie, nie.
Je, je, je.
Hmm. Tu, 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 tu.
<clears throat>
Nie cierpię tego bota.
Posłuchaj.
Co go bronisz?
Agnieszko, chcesz, chcesz, chcesz light czy hard?
Nie bronię tylko... Um, because I just wake up a light.
No to light.
Dziękuję.
A co było hardem?
Queen, y, ten, jak, jak to się mówi? Jak, jak, się, jak się mówi proszę tak?
Byte?
Enjoy? Enjoy może chyba.
<laughs> Enjoy.
Jak proszę, to jest enjoy.
Nie wiem. No jak mówisz komuś, że proszę po angielsku.
You're welcome.
Oh, you're welcome. Oh.
<laughs> Enjoy, kuźwa.
Because ty. Enjoy znaczy się, Boże.
Enjoy.
I can't believe it. Really.
Enjoy karty.
Dobrze.
O.
Dobrze, to proszę.
Hamuj fancy.
Hopi, Hopiu prosi.
No, masz szczęście.
<laughs> Enjoy. No, no. No, no, no.
No co za luj!
O.
Żeby ci karta w poprzek stanęła, kuźwa.
<laughs> Ale to będzie dzisiaj ten, dzisiaj jego jest dzień na Uno. <laughs> On się bardzo wkurwia.
Zdecydowanie.
Aga, mam jej.
<laughs> A ja mam taki chill, że kuźwa hit. Ja nawet nie wiem, co się dzieje.
Wygrałaś.
Mówisz? Ok.
Co, nie wierzysz mi?
Dobrze. <laughs> No tak, ten żółty, ten żółty.
Żółt.
Niedobrze.
Dobrze.
Mm.
Teraz będzie, co będzie?
Lajtowo.
Hmm? Bardzo się musi ciągnąć. O!
<laughs> Ciągniesz lajtowo.
O.
Patrzcie, o!
O.
O!
Zabiję go.
Nice.
Ja pidoję.
Ech.
On wziął sobie moje takie różne dziwne karty.
Użyjcie zera.
Mhm. Co robisz?
No rzucam coś.
La, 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 la. Oho, oho. Oho, oho.
A co?
<clears throat> Na pewno wygra Aga.
Mm-mm.
Wygrałaś.
O!
Hm.
Hej, wygrała ja. Drugi raz.
Wygrała ty!
It's my uh, lovely day.
It's my life.
<laughs> Muszę enjoy. Hmm. Proszę.
O, dobrze, idziesz go.
No ale nie mnie, ej.
Aha.
A to miałem jumpina.
No, no.
No, no. No, halo, halo. Fancy, fancy, bo ci zabraknie zaraz.
Aga, nie masz zera?
A co ty tak z tym zerem?
No bo byś się pozbyła tych kart dla niego.
Jak dla niego?
No, twoje karty poszłyby do niego.
Pyk.
A, a, a twoje gdzie by poszły?
Do Wojtka, ale Wojtek by się pewnie uratował zaraz siódemką gdzieś tam <laughs> cisnął. Nie znasz Wojtka?
A papa, jak on kombinuje.
Nie znasz Wojtka?
Ja nic na ten temat nie wiem.
Oho, i sobie naciągnie.
Wojtek jest jak karaluch, on przeżyje wszystko.
Karaluch.
Słucham.
<laughs>
Bezczelny.
Chociaż czekaj.
No.
Oh my god.
No. Chciałeś karalucha, to masz.
Kara...
No i dobrze, no i widzisz, dał mu, wiem.
Karalucha.
On zawsze spada na cztery łapy.
Hmm.
Indeed.
I... To myślę, że teraz jest czas. <laughs> Ale to i tak pewnie będzie zabrane.
Aga.
O Boże, co za zatasowanie tu.
<laughs> A ja pidoję. To mi ukradnie, ukradnie. O, jump in.
Jump in.
O, Milo, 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 Milo.
Jump in.
O!
Boże. Masz żółtą.
O, Nice.
Pięknie.
A Wojtek, coś ty zrobiła.
trzysta!
Coś ty
Pięknie.
No tak się zrobiła, no.
zrobiła.
Tak się
<laughs>
Pięknie.
zrobiła.
To mamy nadzieję, że wam się odcineczek podobał.
Nie wierzę.
Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na naszych kanałach i była ze mną Agnieszka.
Byłam.
Był Wojtek.
Byłem.
Był jakiś gość fancy, ale jego nie wspominamy. I byłem też ja. Do następnego razu. Pa, pa!
Pa, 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 pa.
Pa!